Paweł Gołuch Ścielenie. Ścieliło ciele łóżko w niedzielę, lecz przy tym tak się strasznie cieliło, że przez dzień cały łóżko ścieliło, aż do wieczora, gdy przyszła pora, by się nareszcie przestać tak cielić i znów do spania łóżko rozścielić. Hej Lisku, czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś do usłyszenia.